W Osicach w gminie Suchy Dąb rozegrano wyjątkowy turniej piłki nożnej dla młodych adeptów piłkarskich roczników dwa tysiące jedenaście i dwa tysiące dwanaście. Były emocje, dużo wrażeń, wiele bramek i radość zwycięzców.
Byliśmy świadkami jedenastego ogólnopolskiego turnieju piłki nożnej w dwóch rocznikach. W dwa tysiące jedenastym o Puchar Starosty Powiatu Gdańskiego i w dwa tysiące dwunastym o Puchar Wójta Gminy Suchy Dąb. W obu turniejach wzięło udział szesnaście drużyn i rywalizacja toczyła się systemem ligowym każdy z każdym. Mieliśmy drużyny z pięciu województw i między innymi mieliśmy zdobywcę Pucharu Polski Raków Częstochowa, Lechię Gdańsk, no i gospodarzy oczywiście Osiczankę Osice, która dzielnie walczyła z najlepszymi akademiami w kraju, które tutaj dzisiaj zawitały do Osic. W roczniku dwa tysiące jedenastym wygrał zespół Rakowa Częstochowa, a w roczniku dwa tysiące dwunastym Lechii Gdańsk. Tutaj się cieszymy też tym bardziej jako klub partnerski Rakowa Częstochowa, że też tutaj odnieśli zwycięstwo, bo byli pierwszy raz tutaj w Osicach i myślę, że w tą długą drogę wrócą zadowoleni do domu.
Organizacja turnieju stała na bardzo wysokim poziomie, co zauważyli trenerzy młodych piłkarzy.
Dla dzieci wiadomo, turniej to jest turniej, oni chcą wygrywać, bardzo super było organizacyjnie, tutaj to bardzo fajnie wygląda. Klub Osiczanka Osice to jest jeden z naszych klubów filialnych, także jesteśmy zadowoleni, że mogliśmy przyjechać, chłopcy mogli pograć, bo tak naprawdę tych minut jednak złapali dużo, siedem meczów po piętnaście minut, także jesteśmy zadowoleni, chłopcy tym bardziej.
Na początku turnieju młodzi piłkarze musieli zmierzyć się z silnymi opadami deszczu, jednak nie przeszkodziło im to w rywalizacji.
Dość trudne warunki były, ponieważ przez dwie godziny były opady, grząskie boisko, gdzieś tam to boisko się trochę podziurawiło, poniszczyło, ale daliśmy radę, jak widać. Każdy mecz stawia jakieś inne warunki tak naprawdę. Często też rotuję zawodników na pozycjach, żeby rozwijać ich. Często ofensywnych zawodników też przesuwam trochę niżej, także każdy mecz ma, ma swoje trudności.
Gratulujemy wszystkim biorącym udział w turnieju, a zwłaszcza tym piłkarzom, którym udało się chwycić w ręce puchary. To była nie tylko interesująca rywalizacja, ale przede wszystkim świetna zabawa. Polecamy również zobaczyć Dożynki i Festiwal Wikliny w gminie Suchy Dąb, powiat gdański oraz starosta Stefan Skonieczny przechodzi na emeryturę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.